Witam 26 września 2016, dzień szczególny. Dzisiaj przygotowałem parkę doskonałych gołębi dla kolegi Pawła. Paweł ma urodziny i jego brat postanowił mu zrobić taki prezent. Prezent w postaci parki gołębi. A jak one wyglądają? Już zobaczymy. Już zobaczymy. Tu mała skrzyneczka akurat na parkę. Tak, mamy coś ekstra tutaj. Tutaj jest gołąbek samczyk z linii Flora Vervoorta, ale tato jest czysty wyrzymacz o imieniu tak zwany Mały. Jak widać, synek nie jest wcale mały, <laughs> tylko jest długi. Taki powinien być wyrzymacz. Długi, szczupły. Lotki również bez zarzutu. Dodam, że tych wyrzymaczy w 1994 roku kupiłem około 50 sztuk. Na dzień dzisiejszy jedna linia się przebiła, właśnie linia małego i boczna stalowego. Tak więc wiele pracy hodowlanej przed każdym hodowcą zawsze jest, by osiągać kapitalne wyniki. Tak więc jeden przedstawiciel linii wyrzymaczy i Vervoortów, a do niego również coś ekstra dołączę. Paweł, miłośnik gołębi. Dosyć trudny lot miał 2 tygodnie temu. Temu też trzeba wspomóc jego hodowlę. To jest linia stalowego, czyli czyste wyżymacze. Wydaje się, że ta parka będzie doskonała. Wszystkiego najlepszego, Pawle. Natomiast grupę wyżymaczy po wdowcach przygotowałem dla pani Marty i dla pana Karola. Oni już brali ode mnie gołąbki, teraz postanowili dokupić, bo są ich zdaniem przecudowne. A więc zobaczmy, co tutaj przygotowaliśmy dla nich. Linia wyżymaczy, tutaj ciekawostka, brązowe na końcówkach piór pokrywowych. Takimi cechami wyróżniały się gołębie Karola Wege. Oczywiście to był protoplasta dzisiejszego współczesnego gołębia pocztowego, niemniej jednak na zasadzie atawizmu te cechy się pojawiają tu i ówdzie, mówię o szlachetnych liniach gołębi. Również Flor Vervoort połączony z wyżymaczami, tutaj niebiesko nakrapiany. To dotyczy gołębi Przelotowanych. Roczniaki zrobiły 10 lotów konkursowych. Tutaj kolejny przedstawiciel cudownych wyżymaczy. Te gołębie z pewnością wzbogacą hodowlę pani Marty i pana Karola. Jak zawsze bywa, coś trzeba dorzucić deluxe, a więc tutaj samiczka po Beatce i po Rysiu. Ona jeszcze troszkę mniejsza, jest jeszcze nieopierzona, ale za kilka dni z pewnością dojdzie do siebie. Kończąc ten klip, jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego, a dla Pawła od Grzegorza również ja się dołączam, bukiet kwiatów. Wszystkiego najlepszego.